I dzisiaj skupimy się głównie na bokach twarzy, tak?
Mhm.
Bo zależy nam na tym, żeby rosła nam gęstość twarzy, spoistość przede wszystkim skóry, gęstość skóry, spoistość skóry, ale jednocześnie, żeby uzyskiwać lekki efekt liftu, tak?
Mhm.
Czyli takiego delikatnego podniesienia w górę na zewnątrz, tak? Czyli procesu odwrotnego od grawitacji, która dotyka nas wszystkich, oczywiście. No dobrze. I tak jak powiedziałam, zaczniemy od yy, yy, i w ogóle skupimy się na bokach twarzy, tak? Po to, żeby zagęszczać tą skórę, ale jednocześnie, yy, jednocześnie yy, działać liftowo. Pani Kasia ma już drugi zabieg, w związku z tym yy, pewne rzeczy są dość oczywiste.
Tak.
No i to, czego możemy się spodziewać, no to ewentualnego siniaka. Nie zawsze jest to jeden, może być pięć siniaczków, ale tak naprawdę dosyć rzadko one się zdarzają. E, ale mogą być tam, gdzie ukłucia, te siniaki gdzieś tam musimy wziąć pod uwagę. Mhm. No dobrze. Ja sobie teraz przygotuję preparat. Będzie ukłucie. Te ukłucia będą bardzo, bardzo powierzchowne, bo też będę pracować dosłownie podskórnie. Teraz to, co jest ważne, to to, że preparat podajemy bardzo, bardzo pomału, stopniowo, żeby on był prawidłowo rozłożony. Ja skupię się e, trochę bardziej na skroniach e, z wiadomych względów, bo przy działaniach liftowych te skronie e, nie mogły być zrobione.
Mhm. Tak, tutaj gwoli wyjaśnienia, o to może dodamy właśnie, że jeżeli chodzi o te działania u mnie, to nie mogłyśmy właśnie ich wykonywać ze względu na przechodzącą tętnicę w rejonie, w którym zabieg byłby wykonywany, prawda?
Mhm. Tak. I oczywiście to, co jest najważniejsze, to to, żeby nie zaszkodzić. Tak? Bezpieczeństwo zabiegów jest numerem jeden. Jeżeli, jeżeli miałybyśmy podejmować jakieś, powiedzmy, niepotrzebne ryzyko, to absolutnie narażanie pani, pani, pani Kasiu czy kogokolwiek nie wchodzi w grę. Skronie są bardziej tkliwe. Nie wiem, jak pani, pani Kasiu, jak pani odczuwa?
Mm, znaczy, czuję ruchy, ale nie, ale nie jest to w żaden sposób bolesne.
Mhm.
Taka właśnie stopniowa, systematyczna praca nad gęstością skóry, ona przynosi bardzo fajne efekty, tylko to są efekty pewnego procesu. To nie jest tak, że, że one się pojawiają zaraz po wyjściu z gabinetu. Skóra, żeby, żeby, żeby ten efekt rzeczywiście był widoczny i w dotyku, i, i w wyglądzie skóry, no to potrzeba czasem miesięcy. Tak? No i też jest tak, że przy, przy konsultacji my sobie to wszystko nakreślamy, tak? Jak to będzie wyglądało krok po kroku. I tak jak Pani Kasiu rozmawiałyśmy na, w trakcie konsultacji, to właśnie mówiłyśmy o procesie, prawda? Nie o jednorazowym zabiegu, który czyni cuda, tylko o pewnym procesie uzyskiwania pewnych efektów, ale później też utrzymywania tych efektów.
Mhm.
Prawda? Tak praktycznie nie widać, tak, że cokolwiek było robione. Jakieś małe ślady po ukłuciu zawsze są. Ta środkowa część policzka zazwyczaj jest troszeczkę bardziej tkliwa.
Mhm.
Do wytrzymania, Pani Kasiu.
Do wytrzymania. Mhm. Ja i tak tą kaniulę już trochę oswoiłam. Bo generalnie jak mam zamknięte właśnie oczy w trakcie zabiegu i nie patrzę też na podgląd w kamerze teraz, a skupiam się tylko na tym, co czuję, to ta kaniula mi się zawsze taka ogromna wydawała.
Mhm. Mhm.
Ja pamiętam, jak robiłyśmy właśnie na brodzie i tam to było tak bardzo odczuwalne to przesuwanie, że ja mam takie wielkie ciało obce pod skórą.
Mhm.
<laughs> Później dopiero jak oglądałam te materiały, to się okazywało, że to są naprawdę tak niewielkie nakłucia i że tam niewiele się dzieje pod tą skórą versus to, co ja sobie w ogóle wyobrażam właśnie po samym tym, co czuję.
Tak. Nie wiem, dlaczego tak się dzieje, ale rzeczywiście kaniula bardzo często budzi takie złe emocje.
Mhm.
A tak naprawdę jest to zwyczajnie świetne narzędzie do tego, żeby preparat był rozłożony bardzo równomiernie na większej powierzchni, precyzyjnie między określonymi, określonymi warstwami tkanek. Gdybyśmy próbowały ten zabieg robić za pomocą igły, byłaby Pani w naprawdę niefajnym stanie po.
No właśnie chyba wtedy trzeba robić po prostu nakłuć dużo, prawda?
Bardzo. Siniakowość by wzrosła no, niewyobrażalnie. A kolejna rzecz, tak precyzyjnie ten preparat był, wcale nie byłby rozłożony. Dlatego, dlatego tutaj trochę chciałam odczarować tą kaniulę, bo to jest naprawdę bardzo fajne narzędzie. Oczywiście nie do wszystkiego. Nie, ja na przykład równie dobrze pracuję też igłą i w niektórych przypadkach oczywiście igła się lepiej sprawdza, tak? To wszystko zależy, co chcemy zrobić, gdzie chcemy preparat e, umieścić. I mamy połowę twarzy. Tak naprawdę za pomocą trzech ukłuć i rozprowadzanie, rozprowadzenie kaniulą e, praktycznie po całej twarzy preparatu, z wyjątkiem czoła. E, czoło, e, a propos tego preparatu, nie możemy czoła robić, więc jakby tego, tego obszaru w ogóle nie dotykamy.
Mhm.
Ale proszę zobaczyć, za pomocą trzech ukłuć mamy zrobioną połowę twarzy i e, jeżeli chodzi o efekty takie pozabiegowe, one są prawie niewidoczne. To e, te ukłucia, miejsca ukłuć są dyskretne. Zaczerwienienie, które jest wokół, to znika tak naprawdę w ciągu jakichś piętnastu minut. I tak naprawdę te wszystkie zabiegi, które wykonujemy, one mają właśnie taki jeden zasadniczy cel, żeby po prostu dobrze się ze sobą czuć. Żeby patrząc na siebie w lustrze, każda z nas mogła się zwyczajnie uśmiechnąć.
Taki argument, który się często pojawia gdzieś tam właśnie w social mediach, mm, że skoro akceptujesz siebie, to w jakim celu w ogóle są jakiekolwiek zabiegi, no bo przecież akceptujesz siebie i podobasz się sobie.
Mhm.
To ja tutaj się wypowiem właśnie za moją perspektywę, <laughs> jak już nagrywamy, jak ja to widzę, że akceptowanie siebie nie wyklucza dbania o siebie.
Mhm.
I to, co my właśnie mówimy o takiej pogodnej, radosnym wyrazie twarzy, tak? E, to tak jak akceptuję siebie w tym momencie życia już teraz, e, i podobam się sobie, ale cały czas o siebie dbam, cały czas się staram ładnie wyglądać i dobrze ubierać, no bo gdybyśmy zakładali, że skoro siebie akceptuję, to już generalnie nie muszę ze sobą nic robić, bo przecież ja siebie akceptuję, no to mogłabym chodzić generalnie w worku, tak, i, i byłoby okej.
Mhm. Oczywiście.
A ja chcę o siebie dbać, chcę się sobie podobać, chcę mieć właśnie ten radosny, pogodny wyraz twarzy, o którym mówimy, tak?
Mhm.
I tutaj nie ma żadnej sprzeczności.
Ależ oczywiście, to są dwie kompletnie niezależne rzeczy. To, że na przykład akceptujemy swoje ciało, to nie znaczy, że mamy nie pójść na siłownię, nie pobiegać, nie pójść na basen czy na jakiś pilates.
Dokładnie.
To jest po prostu dbanie o to ciało, z którego jesteśmy zadowolone, tak? To tylko to.
Dokładnie.
I w medycynie estetycznej jest podobnie. Tu naprawdę nie chodzi o to, żeby zmieniać się w inną osobę, tak?
Żeby się, no właśnie.
E, żeby, żeby przebudowywać te swoje rysy twarzy w jakiś powiedzmy w jakimś dziwnym kierunku. Absolutnie nie. Chodzi o podkreślenie naturalnych naszych walorów, cofnięcie czasu i zdjęcie tego efektu smutku, zmęczenia z twarzy. I to jest w zasadzie nasz cel, do którego dążymy, robiąc...
A nie zmienianie swojego wizerunku właśnie.
Oczywiście, że tak. Mamy koniec zabiegu. Jeżeli chodzi o pozabiegowe zalecenia, to dzisiaj prośba, żeby Pani, Pani Kasiu, nie nakładała makijażu, nie dotykała twarzy. E, prośba o założenie świeżej poszewki na poduszkę, dobrze, przed spaniem, żeby warunki higieniczne były w pełni zachowane.
Mhm.
I to, co jest, to, co jest istotne, to jest masaż pozabiegowy. Ten masaż pozabiegowy pacjentki wykonują same. To nie, ja zaraz pokażę, jak ten masaż trzeba będzie.
Bardzo.
Nie musi to być żaden konkretny krem. Oczywiście my e, mamy swoje ulubione kremy <laughs> i te oczywiście mogą tutaj też nam posłużyć, ale tak naprawdę w, tej, w tym momencie chodzi po prostu o zwyczajnie o pewien poślizg przy masażu, tak żeby skóry nie podrażniać. I teraz tak, preparat był podawany głównie w okolicy skroni, okolicy jarzmowej, przedusznej, kąta żuchwy, ale również w środkowej części policzka. I te, te rejony muszą być masowane.
Mhm.
Czyli wygląda to w ten sposób, że dociskamy dość intensywnie i przesuwamy, można powiedzieć, nasze palce, utrzymując cały czas dosyć mocny nacisk w stronę skroni. I tak sukcesywnie z całą twarzą.
Na zewnątrz i do góry. Mhm.
Dokładnie tak, dokładnie tak. To pozwala nam przemasować każde miejsce e, równomiernie i dokładnie.
I masaż był przez ile dni? Przez tydzień?
Zalecane jest tak naprawdę dziesięć dni pozabiegowe, natomiast ja zawsze mówię, żeby, żeby jednak masować tą twarz trochę dłużej.
Mhm.
Mhm. Czyli w ten sposób. I ten masaż niech trwa mniej więcej, taki jednorazowy masaż około dziesięć minut. To jest taki czas, który pozwala nam na dokładne wykonanie tego masażu.
Mamy to.
<laughs> Bardzo dziękuję.
<laughs> Dziękuję.
I ważne, żeby włosy były za ucho, żeby nie...
Gdzieś schowane. Mhm. Nie dotykały specjalnie.
Tak, bo niestety na, na włosach mamy, wszyscy zresztą, bardzo dużo bakterii.
Zbiera się.
Mhm.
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 I mała aktualizacja tydzień po zabiegu. Ja celowo jestem w tym momencie bez makijażu, tak żebyście mieli okazję zobaczyć właśnie, jak wygląda skóra twarzy. Po lewej stronie pojawiły się zasinienia, tak jak wspominaliśmy, że one z dużą szansą pojawić się mogą i faktycznie są spokojnie do przykrycia podkładem, no bo może to być niekomfortowe w przestrzeni publicznej.
Po prawej stronie takich zasinień nie ma. Także jesteśmy tydzień po. Na te ostateczne efekty i tak przyjdzie jeszcze poczekać. Natomiast mały update właśnie po około tygodniu. Ponadto poza tymi zasinieniami właśnie żadnych absolutnie innych objawów nie ma. Objawów negatywnych oczywiście.